Marek Klapa, Polskie Radio 24. Witam bardzo serdecznie w telewizji biznesowej, a my już łączymy się z naszym kolejnym gościem, a jest nim Marcin Kiepas, analityk Tickmill. Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry, witam Cię, Marko, dzień dobry Państwu.
Marcinie, pierwsze pytanie, które się pojawia, to pytanie o politykę międzynarodową. W ogóle bardzo dużo ostatnio tej geopolityki w naszych programach, ale w ogóle w gospodarce. Od 2 kwietnia minęło już trochę czasu, już teraz widzimy w połowie maja, że Stany Zjednoczone negocjują, niektórzy podają nawet z około 50 państwami w tej chwili warunki tej polityki celnej. Wiemy już o porozumieniach na przykład z Wielką Brytanią czy udanych negocjacjach w Genewie z Chinami, więc moje pytanie do ciebie, czy w tym momencie możemy mówić o jakiejś odwilży, jeżeli chodzi o tą wojnę celną, wojnę handlową, czy może rzeczywiście te pierwsze jaskółki wiosny nie czynią i jeszcze rynki nie biorą tak mocno pod uwagę tego, co dzieje się w polityce międzynarodowej?
Nie no, rynki zdecydowanie biorą pod uwagę to, co dzieje się w polityce międzynarodowej. Owszem, chyba nikt nie wie, co siedzi w głowie Donalda Trumpa. A kto by wiedział, to <laughs> byłby bogatym człowiekiem. Natomiast sądząc po zachowaniu rynków, głównie Wall Street, no bo tutaj te spadki wywołane najpierw obawami o wprowadzenie ceł, a w kwietniu samą już decyzją, kiedy cła były nakładane na w zasadzie większość państw, w tym bardzo duże cła na Chiny, no to Wall Street najmocniej reagowało, najmocniej spadało. No i później automatycznie, najpierw było, przypomnijmy, zawieszenie ceł na 90 dni i to też jest ciekawa sytuacja, bo już połowa tego czasu minęła, zobaczymy, co będzie, jaki będzie finał w lipcu, a teraz kolejne doniesienia, czy to podpisanie umowy z Wielką Brytanią, czy ten ostatni temat, czyli jakieś porozumienie takie przednegocjacyjne, bo to jest tylko porozumienie przednegocjacyjne z Chinami, to wszystko jest przez rynki finansowe uwzględniane. No i gdyby próbować zgadnąć, co tam siedzi w głowie Donalda Trumpa, no to chyba pasuje taki scenariusz, że albo to mocne nakładanie ceł jest faktycznie elementem jakiejś strategii negocjacyjnej, że wtedy Trump czy amerykańska administracja negocjuje już z innej z innej pozycji, troszeczkę mocniejszej, bo faktycznie gdy się walczy z całym światem, no to ta faktyczna pozycja nie jest taka aż tak silna, natomiast w tej sytuacji po nałożeniu ceł, no można się miękko z tego wycofywać. No albo jest też druga opcja, że rynki finansowe po prostu zmiękczyły Trumpa. No, Trump już chyba wczoraj czy przedwczoraj był taki wpis, że reakcja giełdy, te wzrosty na Wall Street po ponad 20% od tego kwietniowego dołka, no to jest sukces prezydenta Stanów Zjednoczonych. Natomiast no, niezależnie, którą opcję uznamy za właściwą, to póki co jesteśmy w takim miejscu, że rynki uznają, że to, co najgorsze, już jest za nami. No i teraz sytuacja będzie się powoli normalizowała. Oczywiście szkody, które zostały wyrządzone przez tę chaotyczną politykę uprawianą przez prezydenta, no nowego, starego prezydenta Stanów Zjednoczonych, no są i będą obecne. Tego nie da się odbudować, w tym nie da się odbudować do końca zaufania generalnie do Stanów Zjednoczonych. I to pokazuje zachowanie chociażby amerykańskich indeksów, które owszem odbiły ponad 20% od dołka z kwietnia, ale wciąż są wyraźnie poniżej swoich historycznych rekordów, podczas gdy taki DAX czy nawet nasze indeksy WIG, mWIG czy SWIG w ostatnim czasie te rekordy wszechczasów podbijały.
Ale nie masz takiego wrażenia, że trochę warszawska giełda w ostatnich dniach straciła impet? Zobacz, dzisiaj rozmawiamy 14 maja w środę, a wczoraj, 13 maja, była taka sytuacja, że WIG i WIG20 no, przez większość sesji były jednak po czerwonej stronie rynku, dopiero po południu gdzieś to odbicie się pojawiło. Jeżeli weźmiemy takie intradayowe stopy zwrotu na warszawskiej giełdzie i porównamy z tym, co się dzieje w Europie, no to zaczynają nas te główne indeksy europejskie z wielu stolic wyprzedzać. Czy tutaj mamy do czynienia z jakimś rzeczywiście, nie chcę powiedzieć zadyszką, bo cały czas ta giełda na papierze dobrze wygląda, ale czy mamy do czynienia z jakimś takim, nie wiem, wyhamowaniem, czy właśnie utratą rozpędu warszawskiej giełdy?
Mamy do czynienia z wyhamowaniem wynikającym ze skali obserwowanej w ostatnim miesiącu, czyli od tego kwietniowego dołka wzrostów, jak również z wyhamowaniem wynikającym ze skali wzrostów od początku roku, bo owszem, zwłaszcza wczoraj widzieliśmy taką relatywną słabość polskiego rynku na tle innych rynków europejskich, ale nie zapominajmy, że WIG20, który akurat w tej trójce indeksów W czwórce polskich indeksów wczoraj zachowywał się dość słabo. Od początku roku w tej chwili jest 25, do tej pory, czy obecnie jest 29% wyżej niż na początku roku. Natomiast niemiecki DAX to jest wzrost rzędu od początku roku 18%, francuski CAC 40 bodajże to jest 6 czy 7%, więc w sposób naturalny po takich mocnych wzrostach jakaś zadyszka przychodzi. Ja nawet uknułem sobie taką teorię odnoszącą się w ogóle do szerokiego rynku, że WIG, szeroki WIG, który na sesji poniedziałkowej dotknął, przełamał, później wrócił poziomu 105 tysięcy punktów i który od początku roku zyskał 31%, że w tej chwili po pierwsze jakieś zatrzymanie, jakaś korekta, jakaś realizacja zysków jest naturalna, szczególnie że ten indeks był w poniedziałek na najwyższych poziomach w historii. Po drugie, ta skala wzrostów od początku roku na polskim rynku, te 30% jest już na tyle duża, że w sposób naturalny musi się dokonać na giełdzie w Warszawie wymiana liderów hossy, bo ja wciąż zakładam, że hossa w Warszawie jeszcze spokojnie kilka kwartałów może potrwać, że przy dobrych nastrojach, czy relatywnie dobrych nastrojach na rynkach globalnych, utrzymujących się powiedzmy do końca roku, czyli bez jakichś dramatycznych zdarzeń, dramatycznych zwrotów, bez załamania przy tych dobrych nastrojach na rynkach globalnych, obniżki stóp procentowych w Polsce, które już się rozpoczęły i w dalszej części roku będą kontynuowane, a także będą kontynuowane w roku przyszłym, plus oczekiwane przyspieszenie wzrostu gospodarczego, plus te stymulusy, o których w Europie, o których, zwłaszcza w Niemczech, o których już troszeczkę zapomnieliśmy, ale przecież to dopiero nastąpi, te pieniądze będą wydawane, plus pieniądze wydawane na zbrojenia, to wszystko ma szansę ciągnąć dalej giełdę w Warszawie, bo to będzie przekładało się na wyższe zyski spółek, a wyższe zyski spółek, no to w sposób oczywisty powinny przekładać się na wyższe kursy, czyli wyższe indeksy, niższe stopy procentowe. To oprócz wsparcia dla gospodarki, to też lepsze wyceny akcji. Więc zakładam, że hossa będzie kontynuowana. Natomiast do kontynuacji hossy w Warszawie potrzebna jest teraz wymiana liderów wzrostu. Żeby to opisać dokładniej, zakładam, że banki, które świetnie sobie radziły, WIG Banki był w poniedziałek na najwyższym poziomie w historii, że banki, inwestorzy będą się przenosić z banków na inne sektory. Być może te ostatnie wzrosty na przykład spółek energetycznych i dzisiaj energetyka też pnie się mocno do góry, bo jak zerkałem wcześniej, to były wzrosty podchodzące pod 2% indeksu WIG Energia. Być może te wzrosty sektora energetycznego, czy dzisiaj też dobrze radzi sobie budowlanka, że to jest ten element zmiany liderów hossy. Tutaj też od razu chcę zaznaczyć, że nie oczekuję, że banki jakoś dramatycznie, że akcje banków będą nawet nie dramatycznie, że będą spadały. No, banki, co pokazują dzisiejsze wyniki, chociaż BNP, wciąż publikują dobre wyniki i zakładam, że przynajmniej do końca roku te dobre wyniki będą banki publikowały, pomimo że owszem obniżki stóp procentowych będą miały negatywny wpływ na wynik odsetkowy, ale jednocześnie zakładam po pierwsze, że przyspieszenie wzrostu gospodarczego dla banków to będzie oznaczało większą, szerszą akcję kredytową i to zostanie w wynikach zauważone. Po drugie, jest pewnym takim zjawiskiem, że w przypadku obniżek stóp procentowych szybciej na obniżki reagują lokaty, a u nas to pewnie wynika z tego, że sektor generalnie jest nadpłynny i nie musi walczyć o klienta, a dopiero później reagują na to oprocentowanie kredytu. Więc banki dobre wyniki będą miały jeszcze w tym całym roku i za rok pewnie wypłacą równie sute dywidendy jak w tym roku. Natomiast jeżeli chodzi o zachowanie kursów, to nie oczekuję już wzrostów, raczej zakładałbym, że następne kwartały to będzie jakiś trend boczny, może trend boczny, lekko taki wzrostowy. Natomiast żeby hossa u nas trwała, tutaj wracając do tego głównego wątku, konieczna jest wymiana liderów wzrostów i między innymi tę ostatnią zadyszkę też łączę z tym, czyli nie tylko z takim naturalnym wyhamowaniem po tym szalonym okresie, tym szalonym miesiącu, kiedy giełda w Warszawie, tak jak inne giełdy, odrabiała te straty z początku kwietnia, te straty związane z cłami, z Trumpem i obawami, że w tej chwili globalny handel nam się całkowicie zawali, ale właśnie z taką zmianą liderów, powolną zmianą liderów hossy i nie wykluczam, że najbliższe 2, a być może nawet 3 tygodnie to będzie jakiś rodzaj realizacji zysków. Tak samo nie tylko u nas, ale też na europejskich parkietach i chyba też w Stanach Zjednoczonych, bo tamtejsze indeksy porosły od dołków po ponad 20%. S&P jeszcze może ma miejsce do wzrostu, bo gdyby tak trzymać się takich okrągłych poziomów, to 6000 punktów na S&P może ten indeks jeszcze przyciągać, natomiast Nasdaq przetestował wczoraj, zaatakował poziom 19 tysięcy punktów i wydaje mi się, że tutaj powyżej tego poziomu inwestorzy chętniej będą zyski realizowali, więc taki jest mój scenariusz na najbliższe 2-3 tygodnie dla globalnych rynków akcji, no to jest wyhamowanie tych pokwietniowych wzrostów, jakaś realizacja zysków.
Marcinie, tutaj jedno ważne uzupełnienie. Rozmawiamy w środę 14 maja około godziny 10, parę minut po godzinie 10. Wspominałeś o tym, że energetyka w Polsce bardzo mocno rośnie i mamy tutaj odpowiedź, bowiem, szanowni państwo, jedna ze spółek, a konkretnie tutaj mam na myśli zespół elektrowni Pątnów Adamów Konin SA, zyskała dzisiaj, uwaga, to jest informacja z godziny 10 z minutami, zyskuje w tej chwili 23%. Właśnie ta spółka, jak podaje Business Insider, zespół elektrowni Pątnów Adamów Konin przechodzi fundamentalną transformację, wskazują analitycy biura maklerskiego PKO, przepraszam, banku PKO. Wycena rynkowa, czyli kapitalizacja całej firmy jeszcze we wtorek wynosiła 975 milionów złotych, a w środę rano sięgnęła już 1 miliard 168 milionów złotych. Przyznasz, Marcinie, że wzrost o ponad 20% na początku sesji no robi wrażenie.
Robi zdecydowane wrażenie, natomiast podejrzewam, takie strzały mocne na tej spółce się, czy w ogóle na tych większych spółkach są jednak rzadkością i podejrzewam, że tutaj za tym wzrostem musiała stać jakaś informacja fundamentalna, coś musiało wpłynąć, o czym jeszcze serwisy, o czym jeszcze nie wiemy.
Będziemy do tego wracać.
Natomiast to To wyraźnie wpisuje się w to, o czym mówiłem, czyli w zmianę liderów hossy. Ja mówiąc o hossie w Warszawie, zacznę się martwić, kiedy zaczną równie mocno rosnąć spółki takie, no mówiąc kolokwialnie, śmieciowe, które nie powinny nigdy tak rosnąć. No wtedy będę troszeczkę przestraszony i będę zakładał, że być może zbliżamy się, nawet jeżeli nie do końca hossy, to na pewno do takiej długiej, kilkumiesięcznej korekty. Ale póki co wszystko przemawia za tym, że akcje mogą drożeć. Oczywiście jak w każdej hossie korekty będą się zdarzać, natomiast ta podstawowa strategia inwestycyjna na hossę, no to jest przede wszystkim kupowanie właśnie na takich korektach. To jest najlepsza strategia inwestycyjna, więc jestem pełen optymizmu, jeżeli chodzi o polski rynek akcji, a i szerzej też, jeżeli chodzi o globalne rynki akcji. Nawet w przypadku S&P, rynku amerykańskiego, jak mówiłem wcześniej, te indeksy są poniżej rekordów historycznych, ale zakładam, że gdzieś w wakacje te rekordy ponownie amerykańskie indeksy będą biły i będą poprawiały.
Okej, to w takim razie zostawiamy polską giełdę i spójrzmy jeszcze na rynek międzynarodowy surowcowy. I w tym momencie chciałbym, żebyśmy na chwilę zatrzymali się przy złocie. Szlachetny kruszec ewidentnie wyhamował, dotknął w którymś momencie 3,5 tysiąca dolarów za uncję trojańską, no a teraz porusza się w takim kanale gdzieś tam między 3200 czy 3400. Nie widać tutaj jakiegoś bardzo silnego wzrostu, nie ma też dużych zmian, ale eksperci od analizy technicznej dostrzegają tam formację podwójnego szczytu, a to może oznaczać zmianę kierunku i pewien nowy trend, w tym wypadku spadkowy dla złota. Jestem bardzo ciekawy, Marcinie, czy zgadzasz się z taką prognozą i czy faktycznie czekają nas jakieś turbulencje właśnie na tym szlachetnym kruszcu.
No, wygląda na to, że złoto dorosło do korekty, takiej korekty średnioterminowej, korekty, która dawno nie była oglądana, bo owszem, w tej ostatniej fali wzrostowej, która rozpoczęła się w grudniu, ja sobie teraz podglądam wykres wzrosty na złocie, ta fala ostatnia zaczęła się w połowie grudnia z okolic 2,5 tysiąca, no prawie 2600 dolarów za uncję. W połowie kwietnia, tuż po świętach, złoto kosztowało, dotknęło poziomu 3,5 tysiąca dolarów, więc po drodze były korekty, ale to raczej były takie korekty 3, 4, 5-dniowe, a nie było bardziej rozbudowanej korekty.
I zakładam, że właśnie tak, w takiej korekcie, czy na początku takiej korekty jesteśmy, że finalnie ta formacja podwójnego szczytu, która jest formacją odwrócenia trendu, nam się zrealizuje, tylko że ona trendu wzrostowego na złocie nie zakończy, tylko po prostu da impuls do realizacji zysków, da impuls do korekty. Widzę możliwość, że złoto potanieje nam nawet w okolice, czy wróci w okolice 3000 punktów, natomiast nie niżej, już powyżej 3000 punktów powinien pojawić się spory popyt. Co w tej chwili przemawia przeciwko złotu? No to nawet w ostatnich dniach mieliśmy zawieszenie broni między Indiami a Pakistanem, co jeszcze na początku maja windowało ceny powyżej 3400 dolarów za uncję. Jest szansa na jakieś porozumienie, zawieszenie broni, pokój w Ukrainie. Te rozmowy bodajże będą toczone między prezydentami Rosji i Ukrainy w Turcji już jutro. Dodatkowo to odkręcanie ceł, o których rozmawialiśmy na początku programu, czyli to porozumienie, czy wstępne porozumienie między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, to też zmniejsza ryzyko i powoduje, że jest mniejsza chęć do zakupów cen złota. Także ja podpisuję się pod tym scenariuszem, że mamy na wykresie jeszcze nieutworzoną formację podwójnego szczytu, bo żeby do tego doszło, złoto musiałoby spaść i zamknąć dzień poniżej 3200 dolarów za uncję i że ta formacja nam się zrealizuje, że będziemy świadkami takiej dłuższej korekty. Trudno oszacować to, jeżeli chodzi o czas, ale to równie dobrze może być 2 miesiące, jak i tych miesięcy 6. Natomiast to cofnięcie na rynku złota nie sprowadzi notowań poniżej 3000 dolarów za uncję. Czyli na złocie rozpoczęliśmy korektę, czekajmy spokojnie na lepsze kursy, natomiast w długim terminie ten trend wzrostowy, który obserwujemy już od bardzo, bardzo dawna, nie jest zagrożony, więc poziom 3500 dolarów, który w tej chwili jest taką barierą, za jakiś czas, prawdopodobnie jeszcze w tym roku, zostanie przełamany i będziemy wszyscy czekali pewnie na kolejny taki okrągły poziom, który będzie pojawiał się w wielu analizach, czyli na poziom 4000 dolarów za uncję.
I na koniec zupełnie już tak króciutko, bo czas naszej rozmowy niestety dobiega końca. Ropa naftowa. Tutaj bardzo ciekawie wygląda sytuacja na wykresie, bo tak do 5 maja mniej więcej ropa taniała zarówno w tej odmianie Brent, jak i WTI. I 5 maja przyniósł właściwie początek dnia 5 maja, zaraz po długim weekendzie, przyniósł pewną zmianę, bo od tego momentu ropa zaczęła systematycznie rosnąć i mamy do czynienia z taką V-kształtną formacją, takie odbicie, gdzie właśnie ten dołek jest 5 maja, teraz właściwie już dochodzimy do poziomów mniej więcej z ostatniego tygodnia kwietnia. Jak interpretujesz to, co dzieje się z czarnym złotem, czyli ropą naftową?
No, początkowo wyhamowanie spadków i odbicie na ropie to był efekt zatrzymania spadków powyżej kwietniowego dołka, bo pierwszy, ten niższy dołek był w kwietniu. Część inwestorów postanowiło tutaj zrealizować zyski, inni zagrać na długo. Natomiast później pomogło to porozumienie między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, co zmniejszyło obawy o wzrost gospodarczy na świecie, a skoro świat nie przeżyje załamania, światowa gospodarka nie przeżyje załamania, nie będzie się rozwijać wolniej, tylko może się rozwijać szybciej niż to analitycy i inwestorzy zakładali powiedzmy jeszcze miesiąc temu, no to ceny złota powinny być odrobinę wyższe. Natomiast nie zakładam, że z tego układu technicznego na rynku złota wyrysuje nam się jakaś formacja podwójnego dna i ceny ropy. Nie wiem, czy tam wcześniej nie powiedziałem o złota, ale cały czas mam na myśli ropę.
Tak, myślimy o czarnym złocie, czyli ropie.
Czy ceny ropy za jakieś 2 miesiące mocno wystrzelą w górę.
Tak.
Raczej spodziewałbym się trendu bocznego w tym przedziale wahań właśnie z ostatniego miesiąca.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Marcin Kiepas, analityk Tickmill, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję, że znalazłeś czas i podzieliłeś się swoimi spostrzeżeniami z naszymi widzami.
Dziękuję.
Wielkie dzięki, do zobaczenia.
Dziękuję.
A ja tylko przypomnę, że oglądają Państwo telewizję biznesową. Wszystkie ważne informacje dla Waszych portfeli oczywiście zawsze u nas. Zachęcam do oglądania i do przeglądania naszych mediów społecznościowych oraz do wejścia na stronę www.telewizjabiznesowa.pl. Tam w zakładce program telewizyjny można dokładnie prześledzić, jakie kolejne propozycje programowe dla Państwa przygotowaliśmy. A ja się już z Państwem żegnam.